Un, deux, trois.
Dzień składa się z obowiązków, ale trzeba znaleźć w nim czas na małe przyjemności, które cieszą różne zmysły. Więc kiedy mam chwilę dla siebie, robię sobie solidny kubek mocnej herbaty. Dla mnie kubek musi być naprawdę duży, a herbata naprawdę mocna. Ale czy herbata może budzić emocje? Dojrzałe truskawki i soczysta papaja to smak miłości. Wytrawny owoc soursop w połączeniu ze słodkim mango smakuje jak szczęście. A okraszony bergamotką Earl Grey z cytryną to smak spełnienia. Zaparz dłużej, jeżeli chcesz się zrelaksować, albo krócej, jeśli chcesz nabrać energii. A ty? Jaką emocję wybierasz dzisiaj?